Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że do wygrania łącznie ponad trzy tysiące złotych, wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za tysiąc złotych, Bayonet Night również za tysiąc złotych i pięć różnych skinków, które widzicie tutaj na ekranie. No łącznie macie siedem skinków do wygrania za trzy tysiące złotych. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. No i co? Poza tym na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo za te najwyższe levele, więc myślę, że to jest fajna rzecz, bo to za darmo, tak? Za darmo, po prostu gracie i dostajecie. Poza tym jeszcze macie darmowe skrzyneczki co dwadzieścia cztery godziny za każdy level, który, który macie po prostu odblokowany, możecie sobie otwierać je. Także otwórzmy sobie tutaj skaucik za trzysta złotych za darmo, więc naprawdę fajnie. Poza tym mamy evencik na stronie. No i mamy tutaj strzelanie w jajka, także ustrzelmy sobie tutaj najdroższe, pyk, M K Decimator za sto złotych, naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Poza tym mamy ranking, w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka, przykładowo za pierwsze miejsce z M dziewięć za czternaście koła, więc też naprawdę gruby skin, no jest to ogólnie wiele ślicznych kosek, czy rękawiczek nawet chyba, tak jest, no rękawiczek jest mało akurat, ale tak czy tak są, więc no, przede wszystkim te koski to jest, to jest banger niesamowity. Poza tym mamy marketplace, w marketplace możecie sobie kupować czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans na stronie, także klasycznie otwórzmy sobie tą skrzyneczkę, pyk. I kałaszek za pięćset złotych, więc naprawdę fajnie. Dobra, idziemy na batelkę, idziemy na batelkę. No i mi się wczoraj podobała bardzo, bardzo mi się podobała ta, sk-, ta skrzynka, czy ta? Ta skrzynka mi się bardzo podobała. Dajmy sobie ją dziesięć razy, tak. I na ile nam wystarczy? Na pięć? Na sześć nawet, jakbyśmy troszkę tutaj odjęli. Mm. No dobra, to potrzebujemy stu złotych. Czy jesteśmy w stanie ogarnąć sto złotych? Hmm, hmm, hmm. Możemy tą skrzynkę sobie otworzyć. Musiałaby nam chociaż stówka polecieć. Oj, co się stało? Pyk. No i nam nie poleci stówka. Zmieniło mi na dolary. Oj, oj. Dobra, muszę zmienić sobie. No to czyli zrobimy sobie troszkę, troszkę inaczej tą bitwę. Troszkę inaczej. Damy sobie... Wiecie co? Damy sobie trzy takie, trzy takie, trzy takie i pięć takich. Mm. Dobra, to damy sobie po cztery. Dobra, coś takiego. Coś takiego solo na trzy osoby. Już nie będę kombinował. Lecimy, lecimy, lecimy. Pierwsza skrzyneczka. No niestety syf. No pierwsze skrzynki są w zwykłym trybie, potem jest dopiero Joker. No tam, tam pokładam swoje nadzieje jak zawsze. No ja lubię bardzo Jokera, tych zwykłych, tak, tak o, no ale otwieram je dla zasady, żeby wam pokazać po prostu, jak wyglądają, żeby, no bo wiecie, nie każdy otwiera w trybie Joker, niektórzy też otwierają zwykłe skrzyneczki, zapewne.
Więc trzeba też i takie potwierać. Zobaczyć, co z nich leci. No wczoraj pokazały, że potrafią. Tu nam leci koronka. No szkoda, że leci nam teraz koronka, a nie w tych lepszych skrzynkach. Ale jakaś koska. O, rękawiczki za ile? Za cztery koła za skrzynki za sto złotych. Ej! Nieźle. Tutaj koska. Spoko, spoko. Podwijamy sobie prowadzenie. Aha, teraz oni dostali po kostce, a my, my kałacha za trzy dychy. Kolejna. Okej, po koronce dostaliśmy z Isamu. No tylko, że to są rękawiczki. A obie chyba po cztery koła mniej więcej. O, moje cztery i pół, jego cztery. Ostatnia taka skrzynka. A łybka Asimov na środek dla Isamu. No i teraz te najważniejsze skrzynki. No tu koronka będzie bolała, a nawet bez koronki boli, ale on miał najmniej. Okej. Tutaj, no wszyscy podobnie mniej więcej. Dwie skrzynki, byleby to wygrać, proszę, bo to jest taki profit. Fire Serpent za cztery i pół, no i ostatnia, żeby nie przegrać tylko, żeby nikt koronki nie dostał, jest super. Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie i super są te skrzynki, super. Ja bym jeszcze zrobił jakąś bitwę na te skrzynki, one są naprawdę super. Mógłbym się nawet pokusić, że to są dwie najlepsze skrzynki nowe. Dałbym sobie po pięć takich skrzyneczek. Yy, wrzuciłbym sobie dwa na dwa, moje ukochane. Pyk, pyk, pyk i lecimy. I lecimy, lecimy, lecimy. Pierwsza skrzyneczka, koronka na lewo. Czyli rękawiczki albo za czterysta, albo za cztery i pół. Za cztery i pół. No niestety, niestety. Kolejna skrzyneczka. No, start nie był najlepszy, ale okej, tutaj jest szkieletonik za dwa i pół tylko. Myślałem, że trochę więcej. Kolejna. Aha, trzy koronki. Szkoda, że dwie dla nich. I wszyscy dostaliśmy te same rękawiczki, no poza mną, ja nie trafiłem koronki. Kolejna skrzyneczka i oni kolejna koronka. Ale my też okej dostaliśmy. No ale uciekają nam. cztery i pół znowu. Jest lipa, jest lipa. Okej, tu dwie koski. No i teraz kolejne sk- skrzynki te. Ojej, oj, Marble Fade za pięć koła. No ale dobra, to jest do zrobienia. Koronki jeszcze nie widziałem w, w poprzedniej bitwie, a to jest Gold Arabeska albo X-Ray, no dobrze pamiętam. No potrzebujemy koronkę, potrzebujemy koronkę, inaczej przegramy. Koronka. Ojej. No koronka nas tylko i wyłącznie ratuje. Koronka albo przegraliśmy. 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 Dobra, to zróbmy sobie jeszcze jedną. Mm, mm, mm. Jeszcze jedną, jeszcze jedną. Dajemy sobie pięć takich, pięć takich, albo nawet po sześć. Styknie nam? Styknie nam, jak pewnie sprzedamy cashback, nie? No. Dobra. To jest bi-, bi-, bitwa o giga profit. To jest bitwa o giga profit, po prostu. Uh, pyk. Pyk.
I solo na trzy osoby. Proszę, wygrajmy tą bitwę, ja jestem zarobiony. Proszę, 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 proszę. Pierwsza skrzynka, zaczynamy świetnie. No i prowadzenie utrzymać do końca bitwy jest super. Tyle, tyle potrzebujemy. No, już tyle z prowadzenia było, póki co. Ale dobra. Tu jest jeszcze luz, tu jest jeszcze luz. Kolejna skrzyneczka. Oj, oj, oj. Nie podoba mi się to powoli. Tym bardziej teraz. Ciągle nam się oddala ten poker. I znowu, no jesteśmy ostatni obecnie, ale teraz przechodzimy do tej droższej skrzyneczki. No i tutaj koronka jakaś. Oj, tu cztery koła. No, jest lipa. Kolejne cztery koła, a my nic. Kolejna. Teraz tutaj pięć koła. Jest źle, widzowie. Koronka, koronka. Nie dla niego. Przegraliśmy to. Musielibyśmy dwie koronki pod rząd dostać. No, X-ray za dziesięć tysięcy, za jedenaście i pół. Dwie koronki pod rząd. No niestety, no już przegraliśmy, już nieważne co dostajemy. Nawet jakbyśmy Gold Arabeskę dostali teraz. No ale nie dostajemy. No i klasycznie. Klasycznie, widzowie, przegraliśmy. Ja nie wiem, ale te skrzynki są mocne. Te skrzynki są naprawdę mocne. Ja wam dziękuję za odcineczek, łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie, że macie trzy koła do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a my widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo.